Co czytać? Pewnie wiele razy zadajecie sobie to pytanie, a jeśli sobie go nie zadajecie, to mam nadzieję, że po tym odcinku zaczniecie sobie zadawać, bo dziś porozmawiamy o premierach non-fiction, które ukażą się już niebawem, czyli wraz z końcem października i w listopadzie. Zapraszam. Zacznijmy sobie od końcówki października. trzydziestego października ukaże się reportaż Korporacja Everest. Mount Everest to, jak wiadomo, najwyższa góra świata, ale też chyba najwyższy i jeden z największych parków rozrywki, bo tak trzeba nazwać to miejsce. Rocznie zdobywa ten szczyt już dwanaście tysięcy osób. Więc czy nadal jest to wyczyn, czy raczej rozrywka dla bogatych ludzi? O tym właśnie będzie opowiadał ten reportaż. Wraz z kolejnym reportażem zejdziemy mocniej na ziemię. Sosnowiec. Miasto, które jest obiektem żartów, memów. Mówi się o tym na przykład, żeby wjechać do Sosnowca trzeba mieć paszport. No ale w końcu trzeba się z tymi żartami i memami zmierzyć. Skoro jesteśmy przy Polsce i wydawnictwie czarnym, to kolejny reportaż to Heweliusz, który będzie opowiadał o jednej z największych katastrof morskich w historii Polski. Prom Heweliusz zatonął czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Autor tego reportażu postara się wyjaśnić, dlaczego doszło do tej tragedii i jakie były jej konsekwencje. Przedpremierowo dostałem także książki z wydawnictwa Prześwity. Pierwsza książka, Moje światy, sztuczne i realne, Fei Fei Li, opowiada o sztucznej inteligencji, o której ostatnio jest dość głośno, choćby z powodu tego, że Radio Off Kraków postanowiło zwolnić praktycznie wszystkich swoich dziennikarzy i zatrudnić na ich miejsce sztuczną inteligencję, która okazała się tak inteligentna, że postanowiła przeprowadzić wywiad z nieżyjącą Wisławą Szymborską. No nic, ale z tej książki dowiemy się po pierwsze, jak powstawała ta jedna z najnowocześniejszych sztucznych inteligencji, które dziś pomagają nam odpowiadać na różne pytania i pozwalają nam zastępować pracowników, a także jaka przyszłość nas czeka. Kolejna książka również opowiada o bardzo poważnym temacie i bardzo ważnym. Jestem już w trakcie lektury. Wojny handlowe to wojny klasowe. Opowiada o historii handlu międzynarodowego. Opowiada także o tym, jaką rolę pełnili w tych wszystkich rewolucjach handlowych pracownicy i jak przez lata obniżano koszty, tnąc właśnie pensje pracowników. Ważna książka, która na pewno pomoże lepiej zrozumieć, jak skomplikowana i jak fascynująca potrafi być gospodarka. Skoro jesteśmy także przy nowościach, które już mam okazję mieć, to Bratobójczy ogień, który opowiada o Izraelu Izraelu z perspektywy byłego szefa bezpieczeństwa. Szefa, który dostrzega, jak autodestrukcyjne bywają działania tego kraju. Liczę, że ten reportaż nie będzie stronniczy. Liczę, że ten reportaż pokaże to, w jaki sposób funkcjonuje dzisiejszy Izrael. Ale przejdźmy do książek, których jeszcze nie mam. Anna Goc, którą możecie kojarzyć z bardzo dobrego reportażu Głusza, powraca z reportażem Biegnij, mała, biegnij. W tym reportażu opowie o Polkach i o tym, dlaczego Polska to wcale nie jest dobry kraj dla kobiet. Chyba wszyscy wiemy dlaczego, ale mam nadzieję, że z tych historii dowiemy się o tym jeszcze więcej. I w końcu może ktoś wyciągnie z tego jakieś wnioski. Kolejny reportaż to gratka dla fanów polskiej polityki. Krytyka Polityczna wyda biografię polityczną Aleksandra Kwaśniewskiego. Prezydenta, który jest uznawany za jednego z najlepszych prezydentów trzeciej Rzeczpospolitej. No, konkurencji zbyt dużej nie miał, więc może dlatego jest tak dobrze oceniany. No ale bez tutaj uwag politycznych myślę, że warto poznać tę historię, ponieważ no, jego historia sięga dużo wcześniej niż początki jego prezydentury, więc przy okazji można dowiedzieć się sporo o tym, w jaki sposób funkcjonuje i funkcjonowało państwo polskie. To pierwszy tom, więc myślę, że będzie tych tomów więcej i dowiemy się o tym prezydencie, o tym polityku sporo interesujących rzeczy. I na koniec kilka uwag o emancypacji. Wydawnictwo Charakter wraca do Susan Sontag i publikuje kolejne jej eseje. Jak wiecie, ta autorka miała wiele do powiedzenia i poruszała wiele drażliwych tematów, więc liczę, że i tym razem dostaniemy taką intelektualną bombę, która da nam do myślenia. I w sumie ta książka zamyka naszą listopadową listę. No, książek jest dużo, jeśli czytacie szybko, to mam nadzieję, że uda Wam się te książki wszystkie przeczytać, ale pamiętajcie, że nie ma przymusu, żeby przeczytać je wszystkie. Mam nadzieję, że znaleźliście coś w tym zestawieniu dla siebie. Dajcie znać, co Was zainteresowało i dajcie koniecznie znać, na jakie Wy reportaże jeszcze w tym roku czekacie. Ja nazywam się Kacper Kapsa, a to kanał dla książek.